Mm. Normalnie powiem wam, że zapierdziela przepotężnie ten samochód. Naprawdę, buta ma takiego. Tylko że turbosprężarka pierdolnęła. Turbo... Tylko że... Kurwa. Ty no, normalnie słuchaj tego świstu. Chodzi jak pompa powietrza wtórnego. <laughs> Wy jak kurwa do księżyca. Człowieku, patrz, tam jest księżyc. Ja pierdolę, wstyd jechać. A tak jechałem sobie, jechałem i przy półtora tysiąca strasznie była, a przy innych obciążeniach na obrotach nie. A mówię, dobra, dam mu w pizdę, jak ma się zesrać, to niech się zesra przy mnie. Bo to wiesz, ja już chcę naprawdę dokończyć ten samochód. No nic, no będzie trzeba jeszcze raz wyciągnąć turbinę. Yy, I albo może i silnik prościej będzie. Chyba silnik będzie prościej wyciągnąć. Yy, no i co? No kolejne trzy dni w pizdę. No ale przynajmniej już wiadomo, że widać światło w tunelu, widać ten koniec. No. O co to kurwa? Zlot emerytów? I rencistów? Co żeście kurwa wycieczkę z zusu dostali? W czasy, w czasy pod Choroszą. Nie no, wyje, kurna i nie jedzie. No nic, będę sobie jechał tak spokojnie jak pipa. Moim zdaniem duża turbina poleciała, czyli ta trudniejsza do wyciągnięcia. Yy, no bo jakby ten, jakby była ta mała, no to jeszcze tą małą to da radę. Tak w miarę, a dużej to już bez tej małej i bez kolektora i bez silnika to już tak ciężko. Znaczy da radę wyciągnąć. W tej budzie, w X-ie jest strasznie trudno to zrobić. Że w zasadzie silnik się wyciąga no w kilka godzin. A nie wiem, może zlecę to koledze, bo już się naprawdę nie chce kurwa tego robić. Serio. Kolega będzie miał power, powiem mu, weź wymień tą turbinę, a ja pójdę se poleżeć. No. Obiecałem, że se poleżę, to może i faktycznie kurwa oddam to koledze, niech to robi w pizdu. Już się no, napatrzyłem na ten samochód, już mi się go po prostu kurwa nie chce dotykać, wiecie o co chodzi. Tak to pożygo już mam go kurwa po dziurki w nosie. Słuchajcie się, czy coś wam przypomina ten dźwięk?
Dobra, duża wyszła. Co prawda lepiej silnik wyciągnąć, ale wyciągnęliśmy ją bez. Naprawdę nie wiem, co mam o tym myśleć. Powiem ci szczerze, że tak, tu od początku miałem takie małe wątpliwości, bo nie sprawdziłem jednej rzeczy. Czy wirnik z przodu dobrze się kręci względem tego z tyłu? Bo ten jest kurna nienaruszony, ty. O co tu chodzi? Tu jest dobrze. Ale to od razu ci mówię, że zaraz będzie gadanie, że to coś nam wpadło. Od razu ci mówię.
Ale komu?
Nie wiem, no w zasadzie ta turbina zaczęła działać dopiero przy mnie.
No właśnie.
Nie. Ale no widać tak jakby... Poczekaj. Poczekaj, czy tu mogło coś zasać? Na pewno tak jakby się, wiesz co, wyważenie turbosprężarki nie, nie ten, coś się z nim schrzaniło. I tak jakby wpadło w rotację, to by się wszystko zgadzało, no. Bo ona zaczęła tak delikatnie sobie yy, wyć, a więc tak jakby straci, jakby nie miała wyważenia, o tak. Z jakiegoś powodu straciła wyważenie. Albo coś do niej wpadło, albo po prostu było coś nie halo z wyważeniem. Jak ja ją rozpędziłem faktycznie, to ona wpadła w taką rotację. I zrobił się z niej, kurna, koślawus. A później to już...
To ona wystarczyło, że się dotknęła ścianki i to już zrobiło swoje.
No właśnie. Nie wiem, no tak w zasadzie to dopiero jak to zaczęło działać przy mnie, to się za chwilę rozjebało, więc ja... Nie wiem. No rób ta se co chce, ta ja chcę mieć nową turbinę. Patrz. O tam gwint, widzisz? Zrobił się gwint, tak jak ty, Dawid, mówisz, widzisz? Się tak musiała rozpędzić, że aż przypierdzieliła gwintem. Tu.
No, to był jeden strzał.
No jeden strzał i...
I tyle, ile się kręciła, to tak się rozmieliła, bo no, wiesz, prędkość swoją miała.
W zasadzie nie wiem, jaka jest przyczyna. Serio. Dla mnie wygląda, jakby tu coś wpadło, ale... Kuźwa, no co? Ale no... Nie wiem, jak trzeba zregenerować, ale kurna się tam człowieku, ty... Porozwalało. O, to trzeba będzie to naprawić. Hmm. Turbinki trzeba będzie wsadzić. Yy, tu w kolekt kolektor żeśmy ściągnęli. Zaślepiliśmy na razie klapki. O, widzisz? Te klapy wirowe, jak to się tam nazywa.
Zjebało mi się przecież tam. Weź przyświeć. Jest git. Teraz jest git. Ty no jakie jajca. A odkręć tamtą. Tą małą nakrętkę może. Chyba że przekręciła wam się.
No starałem się tego nie przekręcić. Jeszcze płaskim sobie wziąłem, żeby właśnie nie... Teraz idą dwie. To trzeba zrobić tak.
Podaj lampkę na chwilkę.
Dobra, pomału, pomału. To jest, woda to już tam, na górze.
Dobra, tu za założyliście już, tak?
Tak.
Dobra. Yy, czyli w zasadzie... Aha, tu jeszcze... A nie, to tego nie będzie. No bo to idzie tu, on jest...
Tu już jest zaślepione w tym miejscu, nie?
Dobra, czyli to jest tylko zaślepka. No to to jebać, dobra. No i czyli przyczyna była od początku, zatkany był wydech i tu napierdalało, przez D P F. Wywaliliśmy D P F-a i dalej musiało nakurwiać. To tu musiało lecieć. No przyczyn kurwa tyle, że ja pierdolę. Dobra.
To się wierzy. A, stuknęło, że wziąłem bardzo.
No.
Poza tu to się wykręca.
Walka z X-em, dzień dwusetny, poskładane, ale nie ma mocy. Znaczy w górnej partii obrotów ma, ale w dolnej nie ma. Możliwe, że przesadziliśmy z regulacją gruchy, więc trzeba będzie jeszcze to sprawdzić. W każdym razie no, duża turbina wstaje, a dolna tak nie za bardzo. Kolejna kwestia jest jeszcze taka, że zapiąłem pasy, a on mi tu kłamie. No więc... Yy, a! Kurna, już mi się pierdaczy. Dobra, yy, błąd E G R-u wyskoczył, więc trzeba będzie jeszcze go wyprogramować i ważna kwestia jest taka, że przerywa. Generalnie yy, zaczyna się zbierać bardzo fajnie, ale dopiero od dwóch i pół tysiąca, od trzech można powiedzieć. A więc yy, yy, dopiero wtedy, jak już się zbierze, to czuję takie podszarpywanie, jak na takim filmie ze sześćdziesiąt jeden, bo to jest ten sam system tych drogich wtryskiwaczy. Z tego co widzę, czwarty i piąty cylinder ma bardzo takie jakieś dziwne korekty. I to bardzo odstające, więc zakładam, że to jest początek końca wtryskiwaczy i one tak sobie e, przerywają, a więc żeby to jeszcze, e, jeszcze jeździło jakoś tak względnie, to trzeba będzie kupić dwa nowe wtryskiwacze. Łączna cena cztery tysiące. Już dodam też, że e, ja to w zasadzie to, to tak nieopłacalne to jest dla mnie robić, ale po prostu za punkt honoru wziąłem się z tym tematem, bo to już ze cztery razy żeśmy wyciągali ten silnik, żeby znaleźć, przed nami też wyciągali za cztery razy. A więc po prostu to już to nie chodzi o pieniądze, to po prostu chodzi o to, żeby dokończyć ten temat. O, tak podszarpuję. No, generalnie podszarpuję. Ech, kurna, kupę roboty się na, na, naklepało i chciałbym już w końcu zacząć ją robić, a w zasadzie to ciągle się bujam z tym pierdołem, z tym kurwa pierdolonym samochodem. No już kurwa, jak to inaczej nazwać, w dupę pierdolony, no. Ale dobra, dokończymy, zrobimy go. Już dużo nie zostało. Dobra, wyskoczył mi. Wtryskiwacz numer sześć, aktywacja. Widzita? Widzita. No to dobrze. Dobrze, że już przynajmniej wiem, który to tak szarpie. Ale czwarty i piąty pokazywał zupełnie coś innego. Generalnie auto zapierdala. Patrzę, aktualne doładowanie pokrywa się, czyli mamy tam ponad trzy bary doładowania, trzysta, trzy dwieście docelowe i znaczy takie, które oczekuję i jest faktycznie takie dopiero przy mocniejszym butowaniu. A więc tutaj jeszcze trzeba wyregulować gruchę, nie od turbiny, tylko gruchę od klapki pomiędzy kolektorami, znaczy pomiędzy, pomiędzy turbinami, bo, bo to jest tak, że jak jest w niższej partii obrotów, Kurwa, wszystko pika, piszczy, nie można porozmawiać. Jak jest w niższej partii obrotów, to ta klapka, ta grucha zaciąga tą klapkę w kolektorze i wtedy idzie przez jeden mały kanał, idzie na małą turbinę. A w momencie, kiedy e, już auto dostaje tego doładowania, to ta klapka się uchyla, no i wtedy jest już ten duży przepływ bezpośrednio już na dużą turbosprężarkę. Tak to właśnie wygląda. My trochę przegięliśmy pałę z regulacją tej, tej klapki i ona tak jakby na to wychodzi, że się nie do końca domyka. Bo żeśmy ją wydłużyli. No, więc trzeba będzie to podregulować, wtedy auto wstanie. No ale tak czy siak, wtryskiwacz musi być przynajmniej jeden wymieniony. Oj, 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 oj. To chyba ten. Ten jest potrzebny. Znaczy ogólnie potrzebne jest ich sześć, od razu mówię. Sześć sztuk jest potrzebne. Dobra, generalnie wszystko działa. Dwie turbinki wstają, musiałem tam podregulować jeszcze gruszkę. Klimę uzupełniłem. Wszystko zrobione w zasadzie. Zapierdziela. To jak się rozgrzeje, to wam pokażę mniej więcej, jak wyjadę na niemiecką autostradę, to no, że coś tam daje radę, coś się rozpędza. Mam jakieś dziwne przeczucie do tego auta, ale nie wiem, z czego to wynika. Może po prostu z tego, że długo stał, trochę mnie irytował, dużo się przy nim napracowałem, bo w zasadzie ze cztery razy wyciągaliśmy silnik. I wiesz, i jeszcze trauma po tym, jak wiesz, depnąłem mu, jak już znalazłem tą przyczynę, to wszystko, depnąłem mu i, i wiesz, i się turbina rozkroczyła. Teraz mam taką traumę, że jak depnę, to się coś, coś poleci. Ale już deptałem, jest okej, nie? Akurat pech był taki, że już podeptałem chwilę, nie było już paliwa. Może kilka razy go zatankowałem, to też, żeby sobie pojeździć yy, i zobaczyć. Nie było już paliwa. Zimno jest, klima działa jednak. Nie było już paliwa. No i powiem wam, że podjechałem na stację, dystrybutory nieczynne, mówię, no ja pierdzielę, mówię, kurwa, jak mulec zasrany. Ale dobra, nie ma co się spuszczać nad tymi samochodami, powiem wam szczerze, bo im bardziej się spuszczacie nad tymi samochodami, tym bardziej się psują. Ma jeździć, kurwa, łaski nie robi. Nie wiem, czy usłyszycie, czy nie, ale to jest ten dźwięk, który mnie niepokoi. Taki...
I szczerze, nie wiem, czy to jest normalne. To jest naprawdę minimum. Minimum, minimum. I z tym samochód może jeździć, ale mówię, no ja wolę na ten te, wolę ostrzec, żeby nie było później na mnie, kurwa. Bo już się na tym przy tym narobiłem. Dla mnie się kompletnie to nie opłacało. Powiem wam, że to było na, za punkt honoru była walka przy tym samochodzie. Ale... Kurwa, jak miał mieć takie same, same takie samochody, no patrzcie, kurwa, co zjebało, widzisz? Prawda. Yy, jakbym miał mieć same takie samochody, yy, to ja bym, kurwa, wiesz co, wolał iść na zmywak do pizzerii. Patrzcie, elektroniczna greta i wtryskiwacz szóstego cylindra. O, no i widzisz, kolejne pieniążki trzeba władować, no ale to już jest inna opcja, inna sprawa. A co do elektronicznej grety, no to tam jest po prostu, tam są dwa, dwie elektroniczne grety. Takie klony, wiesz o co chodzi. Jeden jest wewnętrzny, drugi zewnętrzny. Ja to wypierdoliłem. Po prostu. Tylko że wczoraj, że trzeba było znowu wyciągać sterownik i jeszcze programować, ale yy, ja skasuję sobie o cyk i mogę wam powiedzieć oficjalnie, że do wymiany są wszystkie wtryskiwacze. Co, wjechałem na niemiecką autostradę, ale tak mogę, nie chcę go może karać, wiesz, z powodu tych wtryskiwaczy. W zasadzie swoje zrobiłem. Mogę wam pokazać, że po prostu wstaję. I tyle wystarczy. Powinno wam to pokazać, że no, dało radę, no. Wstaje, jedzie normalnie, nie ma jakiegoś tam problemu. Doładowanie jest w normie. Natomiast nie wiem, czy teraz będę wymieniał te wtryskiwacze, czy może później, jak się spokojnie jeździ, no to, no to zawsze mniejsza szansa, że coś się uszkodzi, ale fakt faktem jest taki, że trzeba wymienić te wtryski, nie będę tutaj karał. No strasznie wkurwia mnie dźwięk tej turbiny, jakby ona była niewyważona. Przed tysiąc osiemset równo. Jest takie wycie. Rozumiesz? Jak mi spokoju naprawdę nie daje ten dźwięk. Nie no, ale bo ja ten dźwięk to ja kojarzę z y, niewyważoną, y, niewyważonym wirnikiem. Na przykład jak ktoś padnie albo coś, ale tutaj jest wszystko ok, więc no ja nic więcej tu nie mogę zrobić z tym, że to wyje. Wiesz o co chodzi? Wszystko drożne. Więc może tak musi być po prostu.
Ale nie mam co, patrz, spójrz jak ładnie wygląda, widzisz? Wirniczek, wszystko. Czyli nic tu się nie dostało, patrz. Widzisz? Cacy lala.
No jest ładnie.
No. Jeszcze jakby się na przykład coś z przepływki miało urwać, to też by mogło uszkodzić turbinę, ale nic tu się nie wydarzy. Nie wiem, po prostu kurna zestresował mnie ten samochód w chuj.
Też ogólnie no nie ma D P F-a, nie ma nic, to no będzie dziwne dźwięki wydawać, nie?
Może tak być, no.
Szacun, żeby ciebie jakieś auto zestresowało, to powiem ci, że...
Znaczy mnie stresuje przeszłość tego auta.
Ostatnio był chyba X też to o takim kolorze, co się stresował.
W chuj mnie zestresował, ale to po prostu kurwa, bo za dużo pamiętasz, rozumiesz?